Cześć, z tej strony Klockowe Marzenia. W minione wakacje byłem w Legolandzie. No i tak sobie postanowiłem, że yy, pokażę wam, co sobie tam kupiłem. Także możemy zacząć od tych woreczków. Yy, jakieś tam, wiecie, motorki. Kurczę, tego nie chcę odpakowywać, a żebyście zobaczyli, co to jest. No, w środku jest taki pilocik jakby. Yy, brakuje mi jeszcze... Tutaj mamy... Yy, to służy do kręcenia. To, to pomarańczowe kręci się wokół. Yy, no i oczywiście brakuje mi jeszcze baterii do tego boksa z baterią. Także jeszcze będę musiał kupić to i dopiero wtedy zacznę coś tam się tym bawić. Yy, ale były w dobrej cenie. Yy, taniej niż jakbym miał to kupować sobie na Allegro. Więc postanowiłem sobie je wtedy zakupić. Dobra, także one schodzą na bok. A tutaj mogłem sobie zrobić y, trzy minifigurki. Były tam różne części. Y, no i tutaj zrobiliśmy sobie taką y, kobietę. Głównie podobała mi się jej y, y, twarz. No i wiadomo, tam jakieś włosy do niej. Z ubiorem był problem, bo nie było tam nic fajnego w sumie. Yy, a w ręce, bo tam do każdego mogłem jedno akcesorium dobrać, to jej dałem laptopa. Drugiego mamy... Drugi był w ogóle... Nie myślałem tutaj, żeby zrobić jakąś jedną super minifigurkę, tylko yy, skupiłem się na częściach, jakie chcę. Dlatego ma tu jakieś, nie wiem, bokserki, tutaj jakaś... Yy, ten yy, tors mi się podobał ze względu na tą yy, łapkę, co tam ma. Yy, fryzura fajna, mina wystraszona. No i z tyłu jeszcze kot, to tam nawet, yy, no, także jeszcze kota tam wsadziłem jako akcesorium. Yy, no i ostatni to tutaj mamy takiego yy, grajka z instrumentem. No i strasznie mi się podobają ta fryzura razem z tą bródką połączoną. No i tam jakiś yy, casualowy strój, wiadomo. Przechodząc dalej, yy, była ściana Pick a Brick. Yy, no i tutaj jak widzicie, głównie, co tutaj mam, nie, nie chcę tego otwierać, za przepraszam, ale o tutaj jak widzimy. Ojejku, <laughs> wysypało mi się dobrze, no trudno. Yy, ale no, głównie co my tu mamy, to mamy takie yy, te szyby. Yy, no nie chcę tego teraz wyjmować, ale kupiłem je z myślą yy, o jakimś yy, mocu w przyszłości, żeby jakiś biurowiec zbudować taki oszklony strasznie. Yy, no i to głównie na tym się skupiłem. Ogólnie to dwa razy wsadzałem i wysypywałem potem to, co tu wsadziłem, bo nie byłem zadowolony. Yy, tutaj jeszcze taki, nie wiem, to może być popcorn, a to może być też fajnie zrobiony dym. Yy, dym z komina jakiś, wiecie o co chodzi. No i tutaj jeszcze te części ze względu na kolor. Yy, jakieś tutaj Yy, to jest minifigurka, można założyć jako jakiś tam, nie wiem, plecak, cokolwiek, żeby tu schować. Yy, albo może być to zrobione jako śmietnik w mieście. Yy, już tylko tutaj wsadzę. Yy, zamykam i odkładam. Yy, o, jeszcze taki klocek w takim kolorze. No głównie to, to wziąłem po prostu, żeby zapełnić jakoś ten kubeczek. No i tutaj jeszcze widzimy jakieś yy, kwiatki mam, nie kwiatki. Jakieś trochę płomieni tutaj wziąłem. No, także tak to się prezentuje. No i na sam koniec nie kupiłem tego pociągu, ale kupiłem coś innego. Zaraz tylko to yy, włączę i pokażę wam co dokładnie. Tak, no i teraz patrzcie. Naciskam i się zapala. No, także kupiłem taką lampkę i bardzo fajny efekt jest w nocy. O Jezus, zaraz wam pokażę, tylko zgaszę światło. O. No, także... O Jezu, dobra, <laughs> zapomniałem, że nagrywam to z flashem, więc pewnie nie widać takiego efektu. Ale no, muszę przyznać, że w nocy działa to naprawdę fajnie, ale i tak ciężko to nagrywać, bo yy, po prostu aparat mi nie łapie tego, co jak jest ciemno i ten pociąg jeździ w kółko. Próbowałem kiedyś nagrać i nie wyszło. No, ale to w sumie tyle z tego materiału. Chciałem wam tylko pokazać, co kupiłem. Yy, także jeśli wam się podobało, zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę i komentarza. Yy, jeśli wy byliście w Legolandzie, powiedzcie mi, jak, jak wam wasze wrażenia. Mi się bardzo podobało. Yy, to znaczy, miałem, nie, inaczej. Było fajnie, ale miałem wygórowane jakby oczekiwania. I troszeczkę się zawiodłem, ale nie zmienia to faktu, że było fajnie. Yy. I byłem jeszcze w, w Danii, bo wiem, że jeszcze jest jakiś w Berlinie i gdzieś jeszcze. Także mm, powiedz, jeżeli wy byliście, pochwalcie się, powiedzcie, co wy sobie kupiliście, jak wam się podobało. Także dziękuję za obejrzenie materiału i do zobaczenia. Cześć.